Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Rzadko, rzadko mamy okazję oglądać walki polsko-polskie w wadze ciężkiej. Ach, przypomniał mi się taki zapach przeszłości, nostalgii i wielkie walki Tomka Adamka w Prudential Center w Newark. Teraz tą schedę po nim stara się przejąć Damian Knyba. Ostatnia polsko-polska walka również oczywiście w lutym, pokonanie Andrzeja Wawrzyka. Natomiast dziś w nocy nasz najbardziej perspektywiczny, ciężki lub topowy perspektywiczny powiedzmy, Damian Knyba, obdarzony znakomitymi warunkami fizycznymi, prawie 220 cm zasięgu, takie oficjalne dane podane, także wszystko się tutaj zgadza, postępy również są robione, jeszcze dobija powoli do 30, także czas na większe wyzwania. Czy takim wyzwaniem będzie Marcin Siwy, to się okaże. Dla Marcina to też już jest czas, aby próbować swoich sił w mocniejszych pojedynkach. Ostatni pojedynek 2022, remis z Kamilem Sokołowskim. Co prawda później była walka z Wasylem Hałyczem, ale to walka na Clout MMA, także nie traktujemy jej tak do końca poważnie. Natomiast teraz to wyzwanie zdecydowanie większe. Bardzo jestem ciekaw tego pojedynku. Nie ukrywam, no lepiej dla polskiego boksu, żeby to Damian Knyba wygrał i to w dobrym, takim naprawdę solidnym stylu, bo gdzieś w ostatnim czasie ta jego kariera troszeczkę wyhamowała te zwycięstwa odnoszone na punkty. To też pokazało, że być może ten rozwój Damiana Knyby nie jest tak mocny, jakbyśmy tego chcieli, jakbyśmy się spodziewali. Natomiast jest świetna okazja, polsko-polska walka, aby tutaj Damian udowodnił swoją jakość. Myślę, że po zwycięstwie ewentualnym z Marcinem Siwym, o co przecież nie będzie łatwo, no zdecydowanie tutaj już ta poprzeczka będzie musiała iść zdecydowanie wyżej. Czas po prostu na większe wyzwania. Moim zdaniem będzie to całkiem fajne starcie. Przez wiele lat unikano tych pojedynków polsko-polskich. Teraz mamy naprawdę bardzo dużą posłuchę i tak naprawdę czasami są to jedyne pojedynki, które jeszcze kibiców potrafią tutaj zmobilizować do tego, żeby te walki oglądać. Ostatnia walka też chociażby Diablo z Balskim pokazała, że są te pojedynki emocjonujące i warto konfrontować tych naszych czołowych zawodników. Liczę na to, że tej nocy również się to uda. Przyznam, że chyba zarwę sobie nockę dla tego starcia, bo liczę tutaj na kawał dobrego boksu. Nie będzie to oczywiście boks na topowym poziomie światowym, ale mimo wszystko ten ładunek emocjonalny jest, specjalna hala jest. Większość swoich pojedynków już toczy w Stanach Zjednoczonych, w zasadzie od 22 roku to chyba tylko ten Jeden pojedynek w Rudzie Śląskiej stoczył na terenie Polski Damian Knyba, a tak wszystkie walki w Stanach Zjednoczonych. To będzie druga z rzędu w Prudential Center, ale myślę, że to już będzie hala, na której na stałe Damian Knyba będzie występował, jeżeli oczywiście będzie wygrywał, bo wiadomo, jeżeli będzie wygrywał, to zainteresowanie też jego walkami będzie coraz większe. Zawsze ludzie tych wielkich byków w wadze ciężkiej lubią oglądać, oni mają łatwiejszą możliwość przyciągania tymi swoimi zwycięstwami często niż zawodnicy z niższej kategorii wagowej. Pierwszy to będzie chyba zagraniczny występ, o ile dobrze pamiętam, Marcina Siwego. Wydaje mi się, że żadnej walki zagranicznej nie miał. Zobaczymy, jak zniesie też tutaj te problemy aklimatyzacyjne. Także wszystko raczej jest po stronie Damiana Knyby, aczkolwiek Marcin Siwy potrafi być naprawdę niewygodny do wyboksowania, nie zaznał jeszcze goryczy porażki, także szykuje się naprawdę fajna noc w Prudential Center. A jak jesteśmy przy Prudential Center, to oczywiście ten, który toczył tam swoje wspaniałe boje, czyli Tomek Adamek, zapowiedział, myślę już oficjalnie można powiedzieć, że Tomek wróci na ring. Myślę, że można to powiedzieć z prawdopodobieństwem już 90%, że gdzieś w okolicy września, z tego co słyszę, ma się wydarzyć gala boksu w Polsce. Nie będzie to występ na żadnej z gal freakowych, to warto odnotować. Wiem, że są przymiarki do sprowadzenia naprawdę może niepoważnych rywali w sensie już teraz tej klasy sportowej, bo wiadomo, że no już Tomek nie może rywalizować z zawodnikami gdzieś tam nawet z zaplecza tej czołówki, ale ma być jakieś głośne nazwisko, <laughs> przebija się nawet Shannon Briggs z tym wszystkim, natomiast myślę, że tutaj Mateusz Borek, bo on raczej będzie tutaj wykonywał te główne zadania związane z tą galą, to on pewnie pozyskuje wszystkich sponsorów, osób, które będą to organizować, natomiast sam na pewno będzie tam trzymał też pieczę nad wszystkim, ale myślę, że sprowadzenie Shannona Briggsa będzie bardzo trudnym zadaniem, dlatego że Shannon Briggs jest dosyć mocno odklejony od rzeczywistości i stawka, którą rzuci za walkę, to może być stawka powiedzmy z jego sprzed 20 lat, jaką by może dostał, także nie wiem, czy uda się to osiągnąć, chyba że wejdą jakieś tam dodatkowe kontrakty, jakieś, no może uda się w jakiś inny sposób też przekonać Shannona Briggsa, natomiast jest to dosyć sprawa wątpliwa. Natomiast pewnie raczej będzie szukanie rywala zagranicznego, a kto wie, być może też warto zapytać, co słychać u Steve'a Cunninghama. Pierwsza walka, w sumie obie walki bardzo dobrze. Co prawda ta pierwsza jeszcze w kategorii cruiser to był ten Steve Cunningham w najlepszej formie, legendarny pojedynek, absolutnie on jest w mojej topce tych pojedynków Tomka Adamka, kiedy naprawdę Steve Cunningham był potwornie szybki, silny. Tu uważam, że to był wtedy maks jego kariery, natomiast Tomek sobie z tym wszystkim poradził. Znakomity pojedynek. Tym, którzy nie mieli okazji oglądać, bo się później boksem zainteresowali, to polecam sobie to pierwsze starcie zobaczyć. Drugie starcie już było w wadze ciężkiej i wydawało się, że Tomek, który już jest zaadaptowany w tej wadze ciężkiej, raczej sobie ze Steve'em Cunninghamem poradzi bez żadnego problemu, ale tak nie było. Steve Cunningham ładnie punktował Tomka Adamka przez większość pojedynku, no i pamiętam później ten nieciekawy za bardzo werdykt sędziowski, bo obiektywnie patrząc, to minimalnie w tym pojedynku lepszy był Steve Cunningham. Doszło do ogromnego skandalu po walce, bo jeszcze większym skandalem oczywiście niż ta punktacja, bo ją jeszcze gdzieś tam można było próbować tłumaczyć, ale to, co stało się po walce, no to już była istna kompromitacja, ponieważ sędziowie orzekli remis, natomiast no duży tam gwizdy, protesty. Większość ludzi, obserwatorów uważała oczywiście, że powinien tą walkę nieznacznie, ale jednak Steve Cunningham wygrać. Remis już był niezbyt dobrym werdyktem, <laughs> natomiast po chwili tam Katie Duva zaczęła, promująca wtedy Tomka Adamka, rozmawiać z sędziami. No i po chwili usłyszeliśmy, że ba, że to jednak Tomek wygrał, że źle tam coś zostało jednak policzone, jak te głosy w Polsce. <laughs> I słuchajcie, okazało się, że jednak Tomek Adamek nagle został zwycięzcą tego pojedynku. No więc taka historia, nie wiem co teraz u Steve'a Cunninghama, ale tu trochę historia pisze się sama, to split decision z 12 roku można by po następnych 13 latach wyjaśnić. Oni są chyba w tym samym wieku, bo Tomek jest z grudnia, także zaraz będzie miał 49 lat. Chyba Steve Cunningham jest albo rok młodszy, albo w tym samym wieku, więc ostatnią walkę zresztą toczył nie tak dawno, bo <laughs> przecież walczył z Frankiem Mirem w 21 roku, ale jeżeli chodzi o taką bokserską, poważniejszą walkę, no to w roku 17. Także być może i myślę, że zdecydowanie łatwiej byłoby nakłonić do walki na przylot do Polski sympatycznego Steve'a, porządnego człowieka Steve'a Cunninghama niż Shannona Briggsa. Poza tym byłaby to bezpieczniejsza opcja, bo nigdy nie wiemy, co się z Shannonem Briggsem wydarzy. Może stwierdzić, że nie przyleci. Natomiast też jeżeli chodzi o elementy show, no to na pewno Shannon Briggs zapewni tutaj je większe. Natomiast realnie to myślę, że jeżeli już Mateusz Borek szukałby właśnie rywala w Stanach Zjednoczonych, rywala z jakimś uznanym nazwiskiem, no to podejrzewam, że to kierunek Steve Cunningham byłby raczej bardziej właściwy. A teraz MMA, bardzo dobre wieści pojawiły się przedwczoraj, ostatnio na streamie pytaliście, co tu się dzieje z tymi naszymi chłopakami w UFC. Wtedy mówiłem wam, że jestem dość zaskoczony tym, co się dzieje, ponieważ już 2 tygodnie temu słyszałem, że no praktycznie no to już jest 99%, ale nie ma żadnego ogłoszenia, nic się nie dzieje, no ale wreszcie to ogłoszenie się pojawiło. Ruchała i Wikłacz już mają kontrakty z UFC. Bardzo też ciekawy psztyczek w nos Martina Lewandowskiego, nie wiem, czy prawdziwy, ale pewnie Marty się zagotował, jak usłyszał, jak Robert mówi o tym, że dostał dwa razy więcej od UFC, niż miał dostać na nowym kontrakcie z KSW. To jestem pewien, że już Martin w nocy nie będzie Robercik wstawał na twoje walki, także nagrabiłeś sobie ostro, ale bardzo, bardzo się cieszymy, już mówiąc poważnie, że kolejni dwaj nasi reprezentanci dołączą do UFC. Też pytaliście mnie jeszcze wczoraj na streamie, jak uważam, gdzie mogą dojść, kto ewentualnie ma większe szanse. Wydaje mi się, że minimalnie top 15 na pewno. Myślę, że top 10 też jest w zasięgu i wszystko, co będzie wyżej, no to uznamy za duży sukces, a być może, kto wie, być może któryś z nich zawojuje Federację UFC, nigdy nie można tego absolutnie lekceważyć. Ja przypominam Dricusa Du Plessisa, kto by się spodziewał, kiedy walczył w UFC, kiedy przegrywał ten rewanż z Roberto Soldiciem, że później pójdzie do UFC i będzie tam wszystkich kasował. Także mam nadzieję, że któryś z naszych chłopaków też pójdzie tą drogą. Bardzo jestem ciekaw, jak te świetne umiejętności parterowe, jak ta kreatywność Wikłacza przełoży się na tą ekstraklasę MMA na świecie. No te starcia na pewno będzie warto zarywać tutaj nocki dla naszych zawodników. Im więcej Polaków w UFC, tym lepiej. Natomiast oceniając szanse, kto ma większe, ciężko to ocenić, bo gdybyście spytali jakiś czas temu, kilkanaście miesięcy temu, to pewnie bym powiedział, że może Wikłacz, ale jednak trzeba przyznać, że niesamowitą robotę wykonał Robert Ruchała w tych ostatnich latach. Na pewno są to obaj tytani pracy, chłopaki, którzy naprawdę bardzo chcą się tutaj rozwijać, podporządkować wszystko temu MMA i naprawdę za tą ambicję bardzo często, nie zawsze, ale zazwyczaj dostaje się nagrodę i mam nadzieję, że taką nagrodą będzie tutaj któregoś z nich, a najlepiej obu, dojście do walki o pas. Także bardzo, bardzo dobre wieści za oceanu, ale też ma to drugi smaczek, bo włączyła się w te wszystkie negocjacje, w to promowanie Joanna Jędrzejczyk. No i z tego, co docierały do mnie głosy, to nikt nie mówił tego głośno, ale gdzieś w tym środowisku MMA w Polsce, no tak z powątpiewaniem patrzono na to, co faktycznie Aśka może załatwić. Niektórzy, powiedzmy sobie szczerze, nawet może liczyli na to, że Aśce się tutaj nie uda, że może jednak jest za krótka, że może jednak jej te znajomości w UFC tutaj nie pomogą. No bo też teraz w momencie tutaj jesteśmy takim, że Aśka pokazała, że jednak potrafi stworzyć tą drogę do UFC i następni zawodnicy, którzy być może się wahali, bo zazwyczaj wszyscy zdawali sobie sprawę, że ta droga do tego UFC jest tak długa i kręta Też nie zawsze te finanse na początku się zgadzają, że jednak bezpieczniej było zostać w KSW, tu być naszą miejscową gwiazdą. To też na korzyść oczywiście właścicieli Federacji KSW. Natomiast teraz okazało się, że jeżeli jesteś wyróżniającym się zawodnikiem, no to warto mieć w telefonie numer do Joanny Jędrzejczyk. A nie oszukujmy się, jest też kilku kandydatów, czy to Kuberski, czy być może Bartosiński. No znalazłoby się kilku zawodników, którzy mogliby tutaj próbować. Oczywiście to nie jest łatwe. UFC obserwuje zawodników na całym świecie. UFC samo obserwuje, ale też są zawodnicy, promotorzy, menadżerzy, którzy się dobijają codziennie do UFC, aby gdzieś pokazać, że tutaj mój zawodnik jest w stanie dawać dobre pojedynki. <clears throat> UFC ma ogromną ilość zawodników na kontraktach, ogromną ilość gal, także to wszystko potrafi, ten system UFC potrafi mielić niestety miesiącami. To wszystko, o czym też tutaj chłopaki się przekonali, to nie jest taka szybka sprawa. Nawet jeżeli jesteś w Europie czy w jakiejś innej federacji bardzo wyróżniającym się zawodnikiem, no to i tak musisz swoje odczekać, aż ktoś w końcu zajrzy w twoje CV. Ale to wszystko dobrze się skończyło, kontrakty są, chłopaki zadowoleni, no więc teraz tylko ciężko pracować, a nam pozostało zarywać nocki i kibicować. Znakomite wieści, pozdro.